Tworzymy nowy folder i to będzie tak szerokości tysiąc sześćset pikseli, a wysokości osiemset pikseli. W opcjach zaawansowanych trzysta na trzysta rozdzielczość, kolor tła, przeźroczystość. OK. Teraz wybieramy narzędzie pędzel, ale wybierzemy sobie pędzel programu MyPaint i ja sobie wybiorę i ja sobie wybiorę spośród pędzli taki pędzel, który się nazywa Small Blot. OK. Teraz tym pędzlem narysuję sobie takie grafiki. A może jeszcze tak, w ten sposób. Teraz podłożymy pod tę naszą pracę tło. I ja sobie podłożyłam takie, które wcześniej zrobiłam. I proszę zobaczyć, jak to wygląda. Jeśli nam się praca podoba, <clears throat> możemy ją wyeksportować jako J P G. Będziemy mieć ciekawe tło. Następnie przechodzimy na filtry, na animację i na wypalanie. Wybieramy sobie kolor poświaty, na przykład taki pomarańczowy, OK. I zrobimy wypalanie. GIMP przygotowuje nam animację. Nasza animacja została stworzona. Teraz musimy ją tylko wyeksportować. Musimy pamiętać, żeby ją wyeksportować jako GIF. Nadajemy swoją nazwę, na przykład jakiś abstrakt, powiedzmy cztery kropka gif. I w tej chwili wybieramy to jako animację i wyeksportuj. GIMP przygotowuje nam animację.
Nasza animacja została już stworzona. Teraz zobaczymy, jak wygląda. A oto i nasz efekt animacji, którą stworzyliśmy. Wygląda naprawdę ciekawie. Jeśli Wam się ten materiał podobał, zapraszamy na nasz kanał Mikronek Uczy i na kanał Mikronek.